Cześć, nazywam się Jakub i zapraszam do oglądania filmu. Dzisiaj będzie troszkę akwariowo, czyli akwarystyka dzisiaj będzie troszkę inaczej jak zwykle, ale też chyba mi się wydaje ciekawe. Dzisiaj będziemy przyrządzać akwarium dla zbrojników, czyli glonojadów i takie, żeby się takie 30 na 25 na 15, coś takiego. Po prostu będziemy przyrządzać. Teraz będę dawał kamyki. Troszkę powoli muszę sypać. Gruba warstwa będzie. Dlatego, że glonojady, żeby miały trochę grubą warstwę, jakby nie patrzeć. Mniej więcej tak. Troszkę za dużo, ale to nic. I tak, na pewno będzie roślinka jakaś sztuczna, ale na początek wystarczy. Troszkę mi się wody rozlało, ale to nic. I na pewno będą, znaczy nie bojowniki, glonojady na pewno jakieś będą do wygrania. Zobaczymy. Jeszcze zależy, ile się ich urodzi, zobaczymy. Na razie zobaczymy. Roślinkę teraz dajemy. Troszkę taka roślinka, że się opada te listki, ale jak będzie woda, to na pewno jakieś kryjówki będą miały zapewne. I takie o, żeby jak się wyklują małe glonojady, nie glonojady, dobrze mówię, to żeby miały jakieś małe kryjówki. Mniej więcej tak się to prezentuje.
I jeszcze do tego brakuje termometra i pompki i grzałki. Ale grzałkę z doświadczenia wiem, że u mnie w pokoju jest ciepło i nie potrzeba. Znaczy w zimie na pewno na zimę kupię, ale na tą chwilę nie, bo jest, jakby nie patrzeć, teraz lato, początek i nie, raczej nie, bo temperatura się utrzymuje taka, jaka powinna być. Grzałkę raczej na razie nie będę kupował, tak jak mówiłem, a pompkę już wam mówię, jaką stosuję. Kupiłem nową ostatnio taką. Nie wiem, jak widzicie, czy widzicie taką. O, coś takiego. Taka prosta, zwykła. I jakbyście chcieli, to naprawdę dobra jest ta pompka. Nie trzeba często czyścić jej. Naprawdę dobrze filtruje. Naprawdę dobra. Tylko z której strony damy tą pompkę? Ale wydaje mi się, że z tej strony. Tak chyba będzie dobrze. Tak mi się wydaje. Tak mi się coś wydaje, że będzie dobrze. I przepraszam was też, że jakby nie coś było nie słychać, albo coś przerwało. Ale tak czasami kurczę się przysało. Troszkę za nisko. O, chyba tak. Coś takiego. Chyba tak. Coś będzie takiego. Dobrze. To teraz będzie cięcie i widzimy się, jak będzie przy nalewaniu wody. To cięcie. Także witam po krótkim cięciu i teraz będziemy nalewać wodę. A, jeśli nie wiem, czy zapomniałem, czy nie, zapraszam też do zasubskrybowania, lajkowania i zostawienia komentarzy. I nie mówić czasem, że to czy tamto, że czegoś nie umiem, czy źle coś zrobię. Jestem początkującym, więc trochę się uczę też. A i leję, będę lał z butelki i zależy jak komu wygodnie, ale mi wygodnie jest po prostu z butelki lać i tak mi się wydaje, tak jest mi najlepiej. Po prostu.
Każdy woli inaczej. Ja na przykład wolę z butelki. Każdy inaczej woli. Też. Dobrze. Ja jeszcze idę po wodę i zaraz wracam. Też możecie pytać się, czy daję uzdatniacz, czy nie daję. Ja daję dwa uzdatniacze. Przepraszam. Dwa daję uzdatniacze. Na bakterie i uzdatniać po prostu. Jakiś minerał, żeby brakowało, jakby coś takiego było. Daję dwa. Taki czarny. Nie wiem, czy widać, czy nie. Coś takiego. I zwykły uzdatniacz do wody Tropical 100 ml taki. Mniej więcej leję go na oko. Zależy od akwarium też. Ja leję mniej więcej na oko. Później pompka to równomiernie rozprowadzi. Nie boję się też, że tu czy tu będzie więcej, po prostu pompka rozprowadzi dobrze. Dobra. Jakby jakieś były pytania, to proszę pisać w komentarzach. Dobrze, to ja jeszcze idę po wodę i chyba tyle. I będziemy się widzieć zaraz. Już teraz trochę gorącniejszy doleję, bo brałem teraz zimną. Żeby troszkę to mniej więcej była taka nie za gorąca, nie za zimna, tylko taka bardziej zimna, bym powiedział. No i jeszcze chyba jedna butelka i tak mi się wydaje, że wystarczy. Już w sumie możemy pompkę włączyć.
Wydaje mi się, że wystarczy tyle wody. Tak mi się wydaje, że wystarczy. Trochę będzie mętna teraz, bo są świeże kamyki. Ale to chyba nic zepsutego. Pompka to przefiltruje i będzie tak trzeba. A teraz najważniejsze. Puścić trzeba glonojady, czyli zbrojniki. Mam je w takim styroplaście. Nie wiem, czy widać się. Taki trochę przyciemniony, ale raczej będzie widać. Troszkę wody odleję, żeby było lepiej mi wylać. Nie? Dobra. I wydaje mi się, że tylko jeszcze, kurczę, muszę wysunąć sobie akwarium, żeby mi lepiej je wpuścić. Kurczę. Jeszcze trzeba. No i jeszcze szarpiemy. Dobra. O, i już są tam w dołku, trochę jedzenia tu mają. Także dziękuję za oglądanie, za cierpliwość taką trochę. No, za cierpliwość, ale jestem początkującym i tak mniej więcej to wygląda. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do zasubskrybowania, lajkowania i chyba tyle, i komentowania. To widzimy się w następnym odcinku. Cześć!